Zapraszam na kolejną edycję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w gminie Bobrowniki. W tym roku czeka na nas jeszcze więcej atrakcji niż w poprzednich latach, ponieważ organizacją zajęło się aż 6 stowarzyszeń z terenu gminy, no i oczywiście sztab, który od wielu, wielu lat funkcjonuje w Sączowie. Będziemy czekać na Was w dniu orkiestrowym, czyli ostatnią niedzielę stycznia, tutaj właśnie na terenie amfiteatru w Rogoźniku. Stowarzyszenia przygotowały wiele atrakcji, na pewno będą treningi, zakładam, każde z nich pokaże się ze swojej najlepszej strony. Więc myślę, że skorzystacie z tych atrakcji, bo najważniejsze jest to, żeby dzielić się dobrem, zbierać pieniążki na naprawdę potrzebujących. Zapraszam.